Kurde, dobra. Więc teraz już oficjalnie wiecie, z kim ja walczę. Kurde, co jest w ogóle grane? Teraz skupcie się, dobra, skupcie się. Rusza też przed... <laughs> Ja pierniczę, mi się chce śmiać. Rusza też sprzedaż biletów na galę, w sensie fizycznie możecie tam być i oglądać nas. To będzie w Ergo Arenie i możecie, bo będzie teraz z publicznością, więc możecie kupić bilet. I pierwsze 100 osób, które kupi bilet i wyśle potwierdzenie na tego maila, będzie mogło też przyjść na konferencję i siedzieć z nami w takiej strefie jakby z zawodnikami, w taka strefa VIP, będziecie mogli z nami siedzieć, pogadać, robić zdjęcia, przybić piątkę, wszystko. Więc kupujcie bilety i pierwsze 100 osób wysyłajcie potwierdzenia. Let's go, swipe up!